Hejka, witam Cię na moim kanale. Dzisiaj przygotowałam trening całego ciała. Trening nie zawiera ani rozgrzewki, ani rozciągania. Zaczynamy! I pierwsze ćwiczenie jest to zwykły przysiad i góra. Przysiad i góra. Zaczynamy za 4 sekundy. I lecimy dół i góra. Dół, góra. Dół, góra. Plecy są proste, głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Brzuch jest napięty. Pośladki idą mocno w tył. Spinasz pośladek w górze. Brzuch jest napięty, tak jak już wspomniałam. Nie wypychamy bioder do przodu. Ciało jest w jednej linii. Gdy idziemy w górę. Hop, hop, hop. Jeszcze 15 sekund. Jeszcze 10. Dawaj, góra i dół, góra i dół. I 15 sekund przerwy. Każde ćwiczenie trwa 45 sekund. Między ćwiczeniami 15 sekund na odpoczynek. Kolejne ćwiczenie to są dwa podskoki, przysiad. Dwa podskoki, przysiad. I lecimy. Raz, dwa. Raz, dwa. Hop. Raz, dwa. Raz, dwa. Jeszcze, jeszcze. Góra i dół. Góra, dół. Raz, dwa, hop. Raz, dwa, przysiad. Dół, hop. Jeszcze 8. Jeszcze 4. I stop. 15 sekund przerwy. Kolejne ćwiczenie. Nogi szeroko. Przechodzimy z nogi na nogę. Przygotuj się. Nogi szeroko, brzuch spięty. I lecimy. Plecy są cały czas proste. Mam nadzieję, że po poprzednim ćwiczeniu złapałeś zadyszkę, tak jak ja. Jeszcze, hop. Pupa idzie mocno do tyłu. Kolano idzie do zewnątrz, nie do środka. Cała stopa na podłożu. Jeszcze.
Dawaj, dawaj. I stop. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do podporu. Dłonie znajdują się pod barkami. Unosimy nogi i kolano do brzucha. Przygotuj się. Plecy proste i lecimy. Raz. Głowa w przedłużeniu kręgosłupa. Łopatki się nie zapadają.
So really, you ain't gonna hit me back, yeah. Now it's all just you got me on blast, damn. You're over it, I've been done.
Lecisz, lecisz.
We're so toxic, can't get enough. Ooh, I'll go and say it like a mantra. You know what you want, do ya?
Cały czas do brzucha. Do klatki. Dawaj. 15 sekund jeszcze.
Hell no, I won't play the monster, no matter what you tell yourself.
Palce u rąk szeroko rozstawione.
I should have known that we could never be friends.
3, 2, 1 i stop. Nogi wracają szeroko.
Just thought
Kolejne ćwiczenie. Ręce na wysokość barków i przenosimy ciężar ciała z jednego boku na bok. Nogi są nieruchomo, tylko pracuje tułów.
be friends.
I lecimy.
We could never, we could never, we could never be friends. You feel a type of way, well that's fantastic.
Ręce możesz mieć ustawione w ten sposób lub kciukami w górę.
Nothing to something and now it's drastic. Go tell your friends we're so done.
25 sekund.
Ends. You having fun. Oh, I'll go and
Kolana mogą być delikatnie ugięte.
you know what you want, do ya?
I lecimy, lecimy. Z boku na bok.
No, I won't play the matter what you tell yourself.
Świetnie, jeszcze. Dawaj. Hop, hop. 4, 3, 2 i stop. Chwila odpoczynku. Kolejne ćwiczenia. Stopy są na szerokość bioder i naprzemiennie za kroki. Przygotuj się i zaczynamy. Kolano z tyłu nisko, a kolano z przodu nie przekracza linii stóp. Jeszcze niżej. Jeszcze, jeszcze. Naprzemiennie. 20 sekund.
10. Brzuch jest cały czas spięty, plecy proste. I chwila przerwy. Kolejne ćwiczenie, padnij, powstań. I góra. Odpoczywamy. Jeszcze. Przygotuj się i zaczynamy. Hop. Góra. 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 Nogi szeroko idą. Góra, napnij brzuch, napnij pośladek. Jeszcze. 20 sekund. Góra. Dłonie pod barkami. I góra. Jeszcze 10. Góra. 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 Jeszcze, jeszcze. Góra. I przerwa. Wow. To ćwiczenie naprawdę wykańcza. Kolejne ćwiczenie, przechodzimy do leżenia na plecach. I unosimy pośladki w górę. Góra. Góra. Spinasz mocno. Jeszcze, jeszcze. Mocno do góry zepnij i dół. Góra i dół. Góra i dół. Kostka jest w linii z kolanem. Pamiętaj, żeby spinać mocno brzuch. Kręgosłup odkładamy kręg po kręgu. Góra. Mocno spinaj, ściskaj pośladek. Wysoko, hop. Mocno spinasz. Tak jakbyś miała coś nimi zgnieść. Jeszcze. I chwila przerwy. Dwa ostatnie ćwiczenia. Kolejne ćwiczenie. Unosimy nogi. Między łydką a udem kąt prosty. Unosimy barki i głowę, ręce wzdłuż ciała i machamy rękoma. Palce u stóp zadarte, czyli w stronę klatki. Głowa uniesiona, barki uniesione. Brzuch mocno spięty. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Lecisz, lecisz, lecisz. Dawaj mocno.
Jeśli nie masz siły, możesz na chwilę odłożyć i wrócić do tej pozycji, do tego ćwiczenia. Pamiętaj o oddechu. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Hop, góra. I przechodzimy do pozycji deski. Łokieć znajduje się pod barkiem. Przygotuj się. 5, 4, 3, 2 i unosimy kolana. Trzymamy 45 sekund. Łopatki się nie zapadają, ciało jest w jednej linii. Pupa spięta, brzuch napięty. Pupy nie unosimy za wysoko i też nie za nisko. I lecimy, lecimy. Trzymamy. Jeszcze trochę. Jakiś pajączek atakuje. Jeszcze. Trzymaj. I stop. Odkładamy kolana. Wstajemy, napij się wody i chwila odpoczynku. Pierwsze ćwiczenie przysiad i kolano do boku. 4, 3, 2 i dół. Przysiad i bok. Przysiad i bok. Prawy łokieć dotyka lewego kolana, lewy łokieć prawego. Brzuch jest spięty i lecimy dół i góra. Dół i góra. Dół i góra. Brzuch jest spięty. Pupa idzie mocno do tyłu. Skręcasz tułów. Jeszcze hop. Hop. Góra i skręt. Góra, skręt. Góra, skręt. Jeszcze, jeszcze.
I stop. Chwila odpoczynku. Kolejne ćwiczenie. Dół, hop. Przysiad i podskok. Przysiad, podskok. I lecimy. Hop, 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 hop. Mocno spinasz pośladek w górze. Całe ciało prostujesz, napinasz i lecimy. Jeszcze, jeszcze. 20 sekund. 15. Jeszcze, jeszcze 10. 8. 3, 2, 1 i stop. Kolejne ćwiczenie. Przechodzimy do podporu. Przodem. Dłonie pod barkami. Unosimy kolana i prawa ręka dotyka lewej stopy na przemian. Lecimy. Hop. Hop. Spinasz brzuch, spinasz pośladek. Jeszcze. Hop. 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 Dłonie znajdują się pod barkami. Palce u rąk szeroko rozstawione. Jeszcze 15. 15 sekund. Oczywiście. Jeszcze hop. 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 I stop. Odkładamy kolana. Chwila odpoczynku. I kolejne ćwiczenie. Podpór przodem, klęk podparty. Kolana dalej. Dłonie szeroko. Pupa i pośladek spięty i pompka. I góra. Pompka i góra. Nie spieszymy się. Brzuch i pośladek spięte. Pupa nie zostaje w górze. Idzie razem z całym tułowiem. Jeszcze, jeszcze. Dół i góra. Dół i góra. Dół, 10 sekund i góra. Jeszcze.
I góra. Już ostatnie. I góra. Przechodzimy do leżenia na boku. Głowę kładziemy na ramię. Noga jedna ugięta, druga wyprostowana. I noga do góry i przed klatkę. Lecimy. Góra i przed klatkę. Góra i przed klatkę. Hop. Góra. I bok. Góra. Hop. Dawaj, dawaj. Do przodu, przed klatkę. Głowa cały czas leży na ramieniu. Ciało jest w jednej linii. Hop. Góra, hop. Kręgosłup prosty, brzuch jest spięty. Góra. Do boku, do przodu i góra. Przód. I zmiana strony. Hop. Zmieniamy. Oj. Dobrze. Głowa na ramieniu, jedna noga wyprostowana, druga ugięta i lecimy do góry i do przodu. Góra i przód. Góra i przód. Góra i przód. Świetnie Ci idzie. Jestem z Ciebie dumna. Lecisz do końca. Hop. Hop. Jeszcze, jeszcze, jeszcze. Do góry i do boku. Do góry i do boku. Jeszcze góra, bok, góra i bok. Jeszcze. 5 sekund. Góra i bok. Przechodzimy do siadu. Plecy proste. Unosimy kolana delikatnie. Łopatki ściągnięte. Palce u stóp zadarte. Jak już trzymamy pozycję, unosimy ręce w górze, nie podtrzymujemy nóg. Jak czujesz, że się chwiejesz, złap nogi, wyprostuj się, przyjmij pozycję i wtedy opuszczasz. Nie trzymasz rękoma nóg. Czujesz, że się chwiejesz, wracasz, poprawiasz się i wracasz do tej pozycji. Im niżej nogi, tym łatwiej, im wyżej, tym trudniej. Trzymamy.
Klatka do przodu. Łopatki ściągnięte. 3, 2, 1 i stop. Wracamy do siadu. Kolejne ćwiczenie. Russian twist. Łopatki ściągnięte, plecy proste, ręce przed klatką i na boki. I lecimy. Hop. Jeszcze, jeszcze. Hop. Jeśli jesteś już zaawansowana, zaawansowany, możesz unieść nogi w górę. Wtedy ćwiczenie będzie jeszcze trudniejsze. Jeszcze, jeszcze. Jeszcze 10. Lecimy. Hop, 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 hop. Dawaj. I stop. 15 sekund przerwy. Zmieniamy ćwiczenie. Będzie to wyrzut nóg i góra. Wyrzut i góra. Przygotuj się i lecimy. Stopy szeroko, dłonie pod barkami. Brzuch jest spięty, pośladek spięty. Możesz ręce przenosić za głowę lub wyprostowane do góry. Jak wolisz. Jeszcze 10 sekund. Mocno spinaj pośladek w górze. Hop. Ostatni, hop. I ostatnie ćwiczenie w tej serii. Ostatnie już w ogóle tak naprawdę. Przechodzimy do klęku podpartego. Dłonie pod barkami. Unosimy kolana i tylko trzymamy. Palce z rąk szeroko rozstawione. Łopatki się nie zapadają. Stopy aktywne, piętami ciągniemy do tyłu. Ciągniemy do tyłu. I tylko trzymasz. Wzrok skierowany na matę. Trzymamy, trzymamy, trzymamy. Już ostatnie ćwiczenie, ostatnie 15 sekund. Jeszcze 10. Trzymasz, trzymasz.
I stop. Odkładamy kolana. Przechodzimy do siadu. I dziękuję Ci bardzo za dzisiejszy trening. Nie zapomnij o subskrypcji kanału, o pozostawieniu lajka lub komentarza. Dzięki, pa pa!